Panu naszym. Amen. Bóg Wszechmogący, dawca życia doczesnego wiecznego, niech błogosławi Ojcu tego dziecka. Niech słowem, przykładem daje temu dziecku pierwsze świadectwo wiary w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Amen. Bóg Wszechmogący nas odrodził z wody i z Ducha Świętego na życie wieczne, niech i wszystkim tu wiernym udzieli obfitego błogosławieństwa, byśmy zawsze i wszędzie trwali we wspólnocie ludu Bożego nas tutaj z obecnych, zgromadzonych, nie obdarzy swoim pokojem w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg Wszechmogący niech oddala od was wszelkie przeciwności, udzieli wam swoich darów. Niech otworzy wasze serca na swoje słowo, przygotuje was na nieprzemijające radości.
Amen.
Niech on wam da poznać, co jest dobre i sprawiedliwe, byście biegli drogą Bożych przykazań, stali się dziedzicami Królestwa Niebieskiego.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Amen.
Idźcie w pokoju z Chrystusem.
Bogu niech będą dzięki.
Tato Krzysztofa już tak go wprawiał przez jakiś okres czasu, tego co